Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie doktor Rafał bada Triumpha Bonneville T sto dwadzieścia Black. Enrico w Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie poznaje historię Junaka. Bracia z Mototechnology montują elementy skórzane do Sir Lancelota. Kolejne spotkanie z doktorem Rafałem, który tym razem bada. Bada Triumpha Bonneville. E, Rafał, wiesz, to jest ciekawa sytuacja, bo jak tylko wsiadłeś na tego Triumpha, to zadzwoniłem do ciebie i powiedziałeś rany boskie.
<laughs> Posłuchaj, e, jak go zobaczyłem, mówię, no będzie wyzwanie. Jak go odpaliłem, mówię, będzie jeszcze większe wyzwanie. Jak ruszyłem, to wiedziałem, że to jest to.
Ale powiedziałeś, że może tak się zdarzyć, że ten Triumph to będzie kolejny twój prywatny motocykl.
No właśnie, y, m, chyba się znowu zakochałem. <laughs> To jest maszyna e, cudowna. W zasadzie moglibyśmy, jeżeli chcesz zapytać mnie o ten motocykl, o wrażenia, motocykl jest fantastyczny, możemy kończyć rozmowę.
No tak byłoby najlepiej. To badanie byłoby dosyć konkretne. Zresztą chcielibyśmy, żeby lekarze i specjaliści jak ty, optometryści, badali nas szybko i sprawnie, chociaż czasami to nie jest takie proste, jak się okazuje. Słuchaj, mnie w tym motocyklu najbardziej urzekło i zresztą w ogóle w klimatach Triumpha bardzo dobrze na mnie działa to takie nawiązanie do tradycji Triumpha. Nawet ten układ wtryskowy sprawia wrażenie, jakby tam po prostu były gaźniki.
Wiesz co, on e, no nie wygląda jak taki e, rasowy motocykl, gdzie z daleka wszyscy na dzielnicy widzą, że jedziesz e, e, super jakimś chopperem czy cruiserem. E, on jest po prostu taką, taki ele- brytyjska elegancja, ekskluzywny, piękny motocykl, niepozorny, ale jak e, podnosimy obroty, to słychać, jak on jest mało niepozorny. <laughs>
Wiesz co, ale nie można się zwieść e, tym jego wyglądem, ponieważ w środku jest mnóstwo nowoczesnej technologii. E, akurat tak się złożyło, że kiedy odbierałeś tego Triumpha, była potworna ulewa w Warszawie. Ulice były bardzo mokre e, i ty przepiąłeś się w tryb, w tryb rain.
Ale powiedziałeś, że ani razu się nie włączył system kontroli trakcji.
Wiesz co, no ja do tego motocykla podchodziłem z dużym namaszczeniem, <laughs> ale tak, włączyłem tryb rain, spodziewałem się, że przy takiej mocy, on ma duży moment obrotowy, e, że mi trochę będzie rwało tą przyczepność, ale powiem szczerze, no nie miałem żadnych problemów, ani razu mi się kontrola trakcji nie włączyła, ani razu mi się nie włączyła A B S, więc e, no mamy tutaj klasykę, ale także i nowoczesność.
Wiesz, zegary na nim wyglądają też bardzo klasycznie, potężne, okrągłe zegary, nie jakiś tam jeden wyświetlacz, ale na tych zegarach też jest mnóstwo informacji.
Wiesz co, no masz chwilowe, masz spalanie średnie, masz pomiar e, zasięgu, ile jeszcze możesz zrobić na, na baku. E, masz zegarek, co dla mnie jest bardzo istotne, bo ja się wszędzie spieszę, <laughs> więc mogę kontrolować czas.
Motocykl zdecydowanie do miasta, ja bym go nawet nazwał takim cafe racerem, podjechać gdzieś, e, zrobić dobre wrażenie, do tego trzeba używać odpowiedniego kasku. Ja myślę, że taki oldschoolowy, piękny kask byłby idealnym e, elementem wyposażenia tego sprzętu. E, do tego wszystkiego przepiękny dźwięk, to było coś, w czym się zakochałeś na początku.
No, pierwszej, pierwszego wieczora, jak wprowadziłem go do garażu, to właśnie z kolegami usiedliśmy i popijając piwo, słuchaliśmy dźwięku silnika, <laughs> jak, jak małe dzieci. <laughs>
Trochę jestem zazdrosny, że nie słuchaliście antyradia, a z drugiej jednakowoż strony rozumiem, że tak to właśnie wygląda. Dobrze, próbowałeś jechać dwie osoby tym motocyklem. Jak się zachowywał? Czy zawieszenie było na tyle komfortowe, żeby to było miłe doznanie?
Wiesz co, to było bardzo miłe doznanie. Przywiozłem kilka osób większych, mniejszych. No, wszystkie były pod wrażeniem tego motocykla, w szczególności mówię dźwięku, no ale także osiągu, bo on no, pięknie się kręci. I generalnie jeżeli chodzi, nawet na, jak jeździłem bez pasażerów, to on się pięknie składa w zakrętach, naprawdę nie czujesz tej masy motocykla, nim się jeździ bardzo wygodnie, składa się pięknie w zakrętach, pomiędzy samochodami też możesz spokojnie lawirować, nie bojąc się, że gdzieś tam się wywrócisz, że gdzieś zahaczysz. Więc e, dla mnie ideał, do, do, do jazdy po mieście super. Na pewno jak go troszkę bardziej rozpędzisz, to jednak to jest płaskie, płaskie siedzisko, może cię trochę spychać, musisz się położyć bardziej, ale no to nie jest do tego motocykl, to jest motocykl do dostojnej jazdy.
Hamulce to bardzo ważne w ruchu miejskim. Zmienia się sytuacja, trzeba nagle zahamować. Czy to jest wystarczający układ hamulcowy?
Wiesz co, on ma dwie tarcze z przodu, z tyłu, z tyłu, <laughs> tak, to nie przypadek. E, więc hamuje świetnie, A B S jest e, Nie jest taki bardzo czuły. Daje możliwości motocykliście wyczucia tego i, i nie włącza się za każdym razem. Mnie się w zasadzie włączył tylko raz. Gdzie złapałem.
No, w najbardziej istotnym momencie.
Wiesz co, ale to tylko delikatnie ruszyłem, przyhamowałem, bo zauważyłem akurat rowerzystę dość szybko jadącego, więc wtedy mi się włączył, a tak nie, nie czułem jakoś potrzeby.
E, kwestia świateł. Jeździłeś trochę w nocy, w deszczu. Czy są wystarczająco efektywne?
Jeździłem, to jest piękna centralna lampa okrągła e, i oprócz tego, że świetnie wygląda, daje naprawdę super oświetlenie, e, więc e, no, w zasadzie niczego więcej nie potrzeba.
I ostatnie pytanie. Ruch miejski to też e, konieczność spoglądania za siebie. Czy lusterka są wystarczająco duże i wystarczająco dobrze ustawione?
Wiesz co, lusterka dla mnie są może ciutkę za nisko, e, trzeba e, trochę zrobić ruchu ciała, żeby zobaczyć to, co chcesz, tą, tą część drogi, którą chcesz zobaczyć, e, ale przy tych wszystkich zaletach to w zasadzie mi kompletnie to nie przeszkadzało, to najmniejszy problem.
No dobrze, to badanie dobiega końca, czas na e, diagnozę od jeden do pięciu.
Nie no, znaczy, Olek, no pięć, no, nie, nie ma co tu w ogóle deliberować.
Tak e, doktor Rafał, zafascynowany triumfem Bonneville, e, to jest T sto dwadzieścia Black, e, wypowiedział się na temat tego motocykla, dał mu bardzo wysoką ocenę. Dzięki ci bardzo, Rafał.
Dzięki.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Nasz przyjaciel Enrico wybrał się do Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie, gdzie spotkał Stanisława, który opowie o dziejach polskiej motoryzacji.
Historia Junaka jest o tyle ciekawa, że jego produkcję rozpoczęto w miejscu, gdzie już tradycja motoryzacyjna była mocno rozwinięta, dlatego że w tym samym miejscu do zakończenia drugiej wojny światowej produkowano samochody Sztewer, a potem od lat pięćdziesiątych rozpoczęto produkcję polskich motocykli.
Pierwszym motocyklem, który wyjechał i trafił do sprzedaży, ale dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, czyli parę miesięcy musiało minąć, aż wprowadzono go do sprzedaży od produkcji, to był wzór zero siedem. Potem doskonalono tą maszynę i powstał wzór również z dziesięć. Junak w porównaniu z innymi motocyklami, które były w Polsce produkowane, był jedynym z silnikiem czterosuwowym. Samochód w tym czasie był dla Polaków raczej niedostępny, więc ci, którzy marzyli o tym, żeby jeździć samemu, nie korzystać z komunikacji publicznej, w zasadzie byli skazani na motocykle. Słabsze, dwusuwowe lub ten najsilniejszy z najpiękniejszym dźwiękiem Junak ze Szczecina. Pojemność silnika to jest trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Oczywiście prędkość ponad sto kilometrów na godzinę, ale do tego jeszcze możliwość zamontowania na przykład kosza, przyczepy. I wtedy z dwóch miejsc mieliśmy trzy do dyspozycji. Jest taka impreza światowa, czyli sześciodniówka motocyklowa w Garmisch-Partenkirchen. I okazało się, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Junak jako zespół wygrał tą największą na świecie imprezę motoryzacyjną. Niektórzy mówią, że te zawody sześciodniowe w Garmisch-Partenkirchen to jest coś takiego jak skrzyżowanie olimpiady z mistrzostwami świata dla motocyklistów. I rzeczywiście sukces był niebywały. W pokonanym polu została włoska Isetta, niemieckie B M W czy też angielski Enfield. I to był największy dzień chwały Junaka. Niestety w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku produkcję wstrzymano. Była to decyzja rządu w Warszawie, ale planowano również zamknięcie pozostałych fabryk motoryzacyjnych czy motocyklowych. Także w końcu doszło do tego, że od lat siedemdziesiątych produkcja polskich motocykli została skoncentrowana tylko w Świdniku pod Lublinem. Szczecińskie zakłady, czyli Szczecińska Fabryka Motocykli, przestawiła się na zupełnie inną produkcję, czyli elementów, z których potem produkowano w Polsce samochody. Ale takie ciekawostki, które są związane z Junakiem. Proszę spojrzeć na ten piękny strój. Wszystko wykonane ze skóry, czapka, tak zwana pilotka, e, kożuch, bo ta kurtka to jest kożuch, skórzane spodnie, buty są tylko nieoryginalne. I proszę Państwa, to był strój fabryczny kierowców, którzy mieli wypróbowywać Junaki, które były produkowane. Dlatego, że co któryś tam egzemplarz był poddawany testom i w okresie prób zimowych, e, pracownicy do, e, przeznaczeni do testów otrzymywali tego typu ubiór służbowy. Kierowca Junaka, jadący jako, e, kierowca fabryczny, sygnalizował skręt nie tylko przez wyciągnięcie ręki, ale również przez zapalenie się żaróweczki, bo ona miała swoje zasilanie i tu jest właśnie taka oryginalna, płaska bateria, która przez kilkadziesiąt lat była typowym rozwiązaniem do naszych latarek. Otóż w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych prywatna inicjatywa, tak, tak zwani badylarze, albo drobni rzemieślnicy, albo małe zakłady produkcyjne potrzebowały jakichś pojazdów dostawczych, niedużych, zwinnych. I taką próbę podjęto w Szczecinie, czyli na bazie Junaka zrobiono małego dostawczaka. Zamiast tylnego koła mamy skrzynię ładunkową. Oczywiście jak była dobra pogoda, to można było jeździć całkiem wygodnie i przewozić z miejsca na miejsce jakieś niewielkie ilości towarów. Ale jak pogoda była gorsza, to niestety był problem. Ten Junak to jest Junak B dwadzieścia, czyli wersja bagażowa. Ale myślano o poprawie pracy dla tych, którzy wykorzystywali taki nietypowy, dzisiaj nietypowy, wtedy typowy transport i skonstruowano na bazie Junaka już coś lepszego. Skrzynia została mniej więcej taka sama, ale pojawiła się kabina. Pierwotnie w tym egzemplarzu były również drzwi, niestety nie zachowały się i mogły już jechać tym mini pojazdem dwie osoby. To jest Junak B dwadzieścia trzy, ale okazało się, że na skutek decyzji o zaprzestaniu w ogóle produkcji Junaka, to poza tym egzemplarzem, który był pierwszym, produkcja seryjna nie ruszyła. Także mamy coś, co jest unikatowe, jedyny taki zachowany egzemplarz. Ale Junak to jest coś więcej, bo Junak w pewnym sensie jest również samochodem. Mówię w pewnym sensie, dlatego że na bazie Junaka powstał mini samochód. Nazywa się, a, bardzo przyjemnie, Smyk. Proszę popatrzeć, to jest takie maleństwo. Silnik z tyłu, silnik junakowski, to jest te same trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Do tego skrzynia biegów, ale jakże nietypowa, bo ten samochodzik, podobnie zresztą jak ten Junak dostawczy B dwadzieścia trzy, ma cztery biegi do tyłu. Po co komu cztery biegi do tyłu? Oczywiście wystarczy jeden, ale w związku z tym, że trzeba było szukać szybkich rozwiązań, w motocyklu była skrzynia biegów czterobiegowa, ale tylko do przodu, to zrobiono tak zwany rewers, czyli lustrzane odbicie skrzyni biegów normalnej, e, przeznaczonej do tyłu i stąd te cztery biegi, które tak naprawdę były niepotrzebne, wystarczył tylko jeden. Ale można powiedzieć bardzo nietypowy, aż cztery biegi do tyłu. Natomiast sama konstrukcja samochodu. Był on przeznaczony dla czterech osób, przy czym wsiadało się przez jedne drzwi uchylane z przodu. Najpierw musiał wsiąść dzieciak jeden, drugi na tylną ławkę. Potem wsiadał kierowca i dopiero po nim pasażer. Bo jeżeli pasażer by tu siedział, to kierowca miałby duże kłopoty, żeby zająć swoje miejsce. Nie było bagażnika. Samochód był lekki, trochę niestabilny, No i można było jechać. Z tym, że okazało się, że nie wprowadzono go do produkcji seryjnej. Powstało jakieś dwadzieścia siedem egzemplarzy, to były serie próbne, ponieważ do produkcji seryjnej wszedł jego konkurent, czyli Mikrus. Też mikrosamochodzik, ale akurat tamten był skopiowany z niemieckiego Gogomobila, natomiast Smyk był oryginalną konstrukcją polskich inżynierów z Warszawy i ze Szczecina. No i to jest taka jedna z ciekawszych konstrukcji, jakie pojawiły się w Polsce na rynku motoryzacyjnym. Przy okazji warto dodać, że tak naprawdę po drugiej wojnie światowej to mamy tylko dwie czysto polskie konstrukcje samochodów. Jedna to jest Smyk, a druga konstrukcja to jest Syrena. Niektórzy mogą powiedzieć, że trzy, dzieląc Syrenę na tą normalną osobową i na Syrenę Sport, która niestety nie zachowała się. Mamy tylko zdjęcia, ewentualnie w tej chwili repliki, które były budowane przez miłośników dawnej polskiej motoryzacji.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Zbliżamy się prawie do końca powstawania tego motocykla, który został nazwany Sir Lancelot. Dla przypomnienia, bo cały czas o tym wspominamy, ten motocykl powstał z silnika Junak sto dwadzieścia pięć, nowiutkiego, ramy od Enduro, no i e, pięknej zbroi rycerskiej od rycerza Artura. E, wykończenie. Wykończenie to jest taka rzecz, która jest bardzo odpowiedzialna, bo można jednym szczegółem zepsuć wygląd motocykla. Jeśli ma jakąś wizję, jeśli się ma jakąś wizję, wie, czego się chce, to łatwiej to zrobić. Wy mieliście taką wizję i postanowiliście wykończyć ten motocykl w skórze.
Tak, tak. Będą zdecydowanie użyte tam elementy skórzane. Z lewej strony pod siedzeniem będzie znajdować się skórzana sakwa. Siedzenie też będzie wykonane ze skóry, która będzie w rąby.
obszyta. Skórzane będą także manetki i to wszystko będzie w jednym spójnym kolorze takiej brązowej, naturalnej skóry. Jesteśmy przekonani, że to będzie pasowało do takiej surowej koncepcji tego rycerskiego motocykla.
No właśnie, ale żeby to wszystko powstało, to trzeba było pojechać do pewnego sympatycznego człowieka.
Tak, zdecydowanie lubimy pracować z różnymi rzemieślnikami. Mamy znajomego, który wykonuje właśnie takie elementy ze skóry, także z siedzeniem, z manetkami i z tą sakwą jak najbardziej nam pomógł. Podoba mi się też jego spojrzenie na coś takiego, jeżeli ja do niego coś przy, z czymś przyjeżdżam, przedstawiam mu swój plan, on ewentualnie dodaje coś od siebie i wszystko później to tworzy jedną spójną całość.
To zobaczmy, jak wyglądała wizyta u naszego specjalisty od skór.
Tak, tu idzie w linii prostej, bo tu gdzie garb będzie, to tak naprawdę to o, takie coś się zarysuje, co nie?
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Tu stworzy dokładnie ten. I teraz jakby nałożyć drugi panel, ale nie od zera, a od środka dokładnie, to tworzyłoby to, no i teraz musiał być ten kształt, nie?
Tylko od, od połowy, dokładnie.
I też chyba dociągane w tym miejscu raczej do ten, co też da taką krawędź, nie?
Tak. O, dokładnie.
Tutaj. I właśnie zastanawiam się, czy będzie, ale to już powiecie tak jak chcecie. Przy tym schodzeniu, przy tym schodzeniu, czy tu będzie szew potrzebny, nie?
To mi się tu... Właśnie...
Albo czy on, jeżeli ma być takie toporne, takie typowo z tamtych czasów, ja patrząc na tamte czasy rycerskie i trony, nie było żadnych szwów ozdobnych, bardziej były ćwieki i bardziej jak nawet krzesła i trony, to wiadomo, że był materiał w środku, wiadomo co było, końskie włosie, <laughs> grzyba, słoma, siano.
Aha. No, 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 no. Ale to mi się podoba na przykład, że tu jest jeszcze taki rant, że tutaj po prostu taki by pasek miał zostać, taki na tej zasadzie.
Mhm. Ale, ale jako szyty, czy jako odbity na tym?
No właśnie, żeby, chyba żeby było przeszyte.
Od pewnego momentu, bo to jak się zaczyna, może to by coś gdzieś do czegoś wnosiło? Może jest opcja, na skórze mogę, tak, na tej skórze mogę wycisnąć, jeżeli by nie było powiedzmy szwu lub nawet szew, nie?
A tu jest na przykład możliwość coś, coś na, na tej skórze. Albo właśnie, może żeby nie było tak, takiego szwu, żeby nie było szwu i po całej długości tutaj na tym tym zrobić te paski.
Możemy zrobić takie naprawdę, no, na, na, na krawędzi, nie?
No, dokładnie. No, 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 to będzie wyglądało konkretnie.
To nadaje czegoś ten, nie? A tu można ją naprawdę ten, to tylko podpowiadam.
Bo właśnie, no, no, no.
Głęboko, i tylko że one byłyby tak jak podpalane, co też nadaje, gdzie ten kawałeczek skóry jest, co też nadaje, mogę dłużej i większą temperaturą przypalić, że wtedy one przyciemnieją.
Aha.
Lub mogą być krócej, lekko na przykład, no nadaje to, tak, tak.
Według mnie ciemne wyglądają bardziej wyraziście. Jeszcze z tą sakwą, bo chciałbym, żebyś też od razu z tej samej skóry, żeby wykonać tą sakiewkę.
Aha. Jak ma wyglądać? Dokładnie macie jakieś wymiary? To jest szerokość?
Dokładny, to, to jest dokładny szablon, jaki ona ma mieć. Szerokość pięć centymetrów.
Mhm.
pięć sześć centymetrów. I żeby ona po prostu
Czyli dwie ściany, przód, tył, oplatająca ten.
dookoła i tak zamykana.
Mhm. Element pierwszy, już powiedzmy, że to jest ta ściana.
No.
To jest ta ściana tutaj, którą mamy, cała tylko jako kawałek. I tutaj dochodzi ten pasek. I teraz robi się tak, że się w skórach tak jest na przykład, nie?
No, no.
Szyjemy bardzo blisko. O, i surówkę widać tutaj.
Dobra.
I tą nić na przykład, która ładnie będzie.
Tak, tak.
Czy chcecie to raczej szyć jak w tych takich z ozdobnymi takimi? No raczej chyba nie, bo to tak ten, czy tak?
No nie, tak jak tutaj, jak, jak ty mówisz, dokładnie.
Taka tutaj typowo ten, okej.
To będzie lepiej wyglądało według mnie.
Dlatego pytam. Mhm.
Mogę powiedzieć tylko tyle. Cała akcja sirlancelot dobiega do końca. Już niedługo, w kolejnym odcinku postaramy się pokazać Państwu akcję pod tytułem przejęcie tego motocykla, pokazanie go szerszemu ogółowi. Być może pojawi się rycerz Artur. Jeżeli nie będzie to kolidowało z jego rycerskimi planami, to powinien zajrzeć i ten motocykl odpowiednio potraktować mieczem. Nie żeby go rozwalać. Panowie, to co? Niedługo spotykamy się tu w Warszawie z Sir Lancelotem.
Ma się rozumieć. Za niedługo skończymy wszystko, przyjedziemy z nim i myślę, że efekt wizualny będzie powalający.
Tak jest, widzimy się już niebawem. Sami jest, nie możemy się doczekać tej chwili, kiedy oddamy go w twoje ręce i kiedy zobaczymy twoją minę właśnie w tym momencie, kiedy będzie ten hełm się podnosić do góry i wynurzą się tam te soczewki świecące. Tak jest.
I tak właśnie wygląda akcja z Sir Lancelotem. Dzielni ludzie, Mototechnology robią naprawdę rzeczy nieprawdopodobne, czynią cuda.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.